Witam na kanale NU Power Show. Dzień dobry, nazywam się Karolina Łappo-Rzeplińska i witam w kolejnym odcinku NU Power Show. Zaczniemy od Inner Nu. I Ania, chciałabym, żebyś opowiedziała naszym widzom, co to jest za preparat, dlaczego jest taki istotny, i co w nim się znajduje.
Jasne. Inner Nu to jest preparat dwuskładnikowy. Mówimy tutaj o tym właśnie tutaj produkcie. W składzie mamy imbir i wyciąg z karczocha. I tak naprawdę tutaj mamy działanie przede wszystkim poprawiające trawienie i detoksykujące organizm. Jeżeli weźmiemy tak na tapetę imbir, to musimy powiedzieć, że to jest w ogóle, korzeń imbiru jest takim surowcem, który zawiera ponad 100 substancji, które działają aktywnie. Natomiast najbardziej aktywnymi właśnie związkami to są gingerole i one działają przeciwzapalnie, co jest bardzo istotne. Oprócz tego antyoksydacyjnie oczywiście. Jeżeli chodzi o to działanie przeciwzapalne, my to obserwujemy nawet w badaniach, dlatego że spożywając produkty z imbirem, czy suplementy z imbirem, obserwujemy spadek wskaźnika stanu zapalnego, czyli tego CRP. Oprócz tego sam imbir działa też rozkurczowo i przeciwbólowo i to działanie przeciwbólowe jest porównywalne do ibuprofenu, więc też świetnie się sprawdza choćby nawet w bólach menstruacyjnych. Jeżeli chodzi o działanie imbiru, on świetnie też sobie radzi w całym zespole metabolicznym, czyli tutaj właśnie wydaje mi się, że to jest taki punkt zwrotny, jeżeli chodzi o ten suplement, bo faktycznie nie tylko obniża poziom hemoglobiny glikowanej, obniża insulinooporność, zmniejsza też poziom LDL, tego złego cholesterolu, a podnosi poziom dobrego cholesterolu, czyli mamy tutaj też jakby zapobieganie tworzenia się blaszki miażdżycowej i ewentualnych później problemów sercowo-naczyniowych, więc tutaj to jest też taki bardzo ogólne i szerokie działanie. I kolejnym składnikiem jest właśnie karczoch. Jeżeli chodzi o karczoch, tutaj składnikiem czynnym jest cynaryna, która działa hepatoprotekcyjnie, czyli ochronie na komórki wątroby, ale też działa żółciopędnie i żółciotwórczo, dzięki czemu my możemy zdecydowanie łatwiej trawić tłuszcze. One są rozbijane na maleńkie cząstki, które są zdecydowanie lepiej trawione i nie czujemy tej pełności po posiłku bogatotłuszczowym. No i kolejnym składnikiem jest kwas chlorogenowy, który też obniża właśnie poziom tego złego cholesterolu i podnosi poziom dobrego cholesterolu, więc kolejny aspekt ku właśnie prewencji chorób sercowo-naczyniowych. I inulina, który jest naturalnym prebiotykiem, a więc odżywia naszą florę bakteryjną, dzięki czemu po prostu te jelita lepiej pracują. No i jest też takim jakby błonnikiem, więc dzięki temu też zdecydowanie ta perystaltyka jest lepsza. Więc to jest taki preparat, który ja mogłabym go polecić każdej osobie, która czuje właśnie taką niestrawność po posiłkach, pełność, wzdęcia, właśnie jakieś ewentualnie takie odbijania. I są też badania kliniczne, które udowadniają skuteczność tego preparatu. Były wykonane na grupie 126 osób i faktycznie okazało się, że po kilku tygodniach stosowania wyciągu z imbiru i karczocha 84% z tych osób poczuło zdecydowaną poprawę, jeżeli chodzi o niestrawność. Także tutaj też mamy potwierdzenie w badaniach.
Bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj gośćmi tego programu, bo mam nadzieję, że nasi widzowie, jak usłyszą te wszystkie zalety produktów, to naprawdę zwrócą uwagę na tą serię. Ale chciałabym jeszcze zapytać Cię, Ania, o jedną rzecz.
A mianowicie cała ta seria, poza szczegółowymi składnikami, które tworzą dany produkt, uwzględnia również ageLOC. Czy byś mogła powiedzieć naszym widzom jeszcze, czym jest ageLOC i dlaczego też jest istotnym składnikiem tego produktu?
Jasne. Ogólnie ageLOC jest to taka formuła, która hamuje starzenie się człowieka na poziomie ludzkiego genomu. My po 25 roku życia zaczynamy niestety wytwarzać enzymy, które powodują, że zaczynamy się starzeć i faktycznie uaktywnia się wtedy enzym Arnox, który jest głównym czynnikiem uaktywniającym wolne rodniki tlenowe. One tak naprawdę powodują to, że nasz organizm zaczyna się starzeć, a ageLOC jest taką formułą, która właśnie wpływa na geny, przez to zmieniając ich ekspresję w kierunku właśnie ekspresji młodzieńczej i dzięki temu my możemy ten proces zatrzymać na 72 godziny.